Cześć! Witajcie na ranczu, drodzy widzowie. Jak tam po świętach? Bardzo przejedzeni? No, myślę, że jak każdy. No to jest jakaś złośliwość. No dosłownie przed chwilą nie wiało. Wyszedłem do was coś nakręcić i wieje. Nawet nie wiem, czy ten mikrofonik da radę wyciszyć to, bo dzisiaj dosyć mocno u nas wieje. Ale popatrzcie, pokażę wam, jak się zmieniło ranczo. Nie było was trzy czy cztery dni tutaj. Popatrzcie, jak zielono się robi. Ekstra to wygląda, co? Ekstra. No dobrze, drodzy widzowie. Coś, co nie mogłem się doczekać, żeby wam pokazać. Teraz wam zaprezentuję. Taką niespodziankę bociusie zrobiły mi w Wielkanoc, dokładnie w Wielkanoc. Pokazywałem wam tam taką zajawkę i dwa zdjęcia, jak siedziały na gnieździe. Natomiast to, co dalej robiły, zobaczycie w tym momencie. Patrzcie, jakich przybyszy mam na podwórku. Czyż to nie piękny widok? Coś pięknego. Czesiu chyba sobie znalazł dziewczynę. A to gagatki mi niespodziankę zrobiły. I to w sam świąteczny dzień. Coś pięknego. Nie wiem, co one tam zajadają, ale coś ewidentnie im tam smakuje. Ale czad. Masakra, jak ja się cieszę. Schowany jestem za ramę okna, tak żeby mnie nie widziały. No, aż jestem ciekaw, co one tam zajadają. Śliczne ptaszki, bardzo ładne.
No i jak mogliście zobaczyć, coraz bardziej się oswajają tutaj. No samo to, że chodziły sobie po placu i, i zajadały, no dla mnie to było wielkim szokiem, że one w ogóle sfrunęły z tego gniazda. Natomiast nie wydaje mi się, że one tutaj się osiedlą. Może czarnowictwo robię w tym momencie, ale od tamtego momentu czwarty dzień minął, tak? Poniedziałek, wtorek, środa, trzeci dzień, przepraszam, trzeci dzień i były może dwa razy. I to nawet nie dwa, tylko dwa razy widziałem, jak po prostu bociek przyleciał, posiedział sobie, nie wiem, samiec, samica, posiedział sobie z dziesięć piętnaście minut na gnieździe, coś tam poprzekładał, coś poprzestawiał i poleciał. Nie nocują tutaj, więc podejrzewam, że chyba mają gdzie indziej to gniazdo, a tutaj sobie po prostu tak chyba <laughs> jak, jak działkę rekreacyjną, chyba w ten sposób traktują moje gniazdo. Obym się mylił, oby to było jeszcze po prostu za wcześnie, bo no kurczę, napaliłem się. Powiem wam, Wielkanoc to fruwałem dziesięć centymetrów nad ziemią, nie chodziłem, tylko fruwałem. Taki byłem szczęśliwy, mówię, ja cię kręcę, dwa przyleciały, gniazdo przestawiają. Nie wiem, czy zauważyliście na tym zdjęciu, bo to niedokładnie było widać, ten bociek jeden, prawdopodobnie samiec, on przynosił jakieś trawy, jakieś takie koćki, coś takiego, nie? I on to gniazdo tam sobie coś uszczelniał. Natomiast samica sobie stała i tam sobie to rozkładała, a on co jakiś czas leciał gdzieś i przylatywał i to przynosił. Ja powiem wam szczerze, nie nagrałem tego wszystkiego, bo kurczę, to było dla mnie mega wcześnie, to była szósta chyba rano. Ja zaspany tam zacząłem sobie przygotowywać do śniadania wielkanocnego i słyszę, że tak się kury drą. Mówię, co się dzieje? Jakiś list czy coś? Wyglądam przez okno i wtedy widziałem właśnie, jak ten bociek przynosił to. No ale wiecie, zanim poleciałem po kamerę, no to już nagrałem tylko ten moment, jak sobie chodziły. I to właśnie widzieliście. No, więc na dwoje babka wróżyła, jak to mówią. Może się uda? A może się nie uda. <laughs> No, optymistycznie mówiąc, mamy pięćdziesiąt procent szans, że się osiedlą. <laughs> No zawsze jest pięćdziesiąt, no ale dobra. Lepiej to brzmi, nie? Jak się mówi pięćdziesiąt procent szans jest na to, że się osiedlą. No jest pięćdziesiąt, bo albo się osiedlą, albo nie. Dobrze, drodzy widzowie, ja wam coś chcę tutaj innego pokazać. Przejdźmy tutaj. No, ferajna. O, kurki się już do spania układają. Ale ja wam chciałem pokazać tutaj pewną mamę.
Nie mogłem tej kwoki, powiem wam szczerze, zmienić u niej tego nastawienia. I ona wpadła w ten nastrój, żeby być mamą i nic nie dawało, powiem wam, jakieś moje próby wynoszenia jej stąd, bo bez przerwy próbowała gdzieś jakieś jajko podsiadać. No i po świętach, wiecie, produkcja u mnie jest cały czas na wysokim poziomie, a ilość klientów już spadła, bo już takich ilości nie chcą jak na święta, więc pokaż. Nie bój się nic, pokaż tutaj. Obsiadła mi, drodzy widzowie, ja jej dałem siedemnaście jajek. I siedemnaście jajek, jaka ona była szczęśliwa, powiem wam, jak ona sobie to układała, te jajka, bo wreszcie nie zabierałem jej tych jajek, tylko jej dałem. Więc ona była przeszczęśliwa. No tutaj jeszcze nie zabrałem. Tak, pilnuj sobie, pilnuj. No więc stwierdziłem, dobra, nasadzimy. Tutaj, tak jak przeglądałem dzisiaj z moim tatą w tych małych kurkach, to ponad połowa będzie kurek. Z tych trzydziestu siedmiu, no to chyba koło siedemnastu będzie kogutków. Tak mniej więcej na ten moment. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Maluchy, jak widzicie, urzędują sobie już śmiało same. A my sobie wyjdziemy tutaj, bo wam chcę pokazać, jak tu się fajnie zieleni. Popatrzcie na tego modrzewia na przykład. Coś pięknego. Tutaj, kurczę, przez te wiatry, co były, i tu jest mokro, to mi tego modrzewia wywaliło, ale zaraz go będziemy prostować. Ale widzicie, jak listki wybujały? Lipka, jak pięknie sobie tutaj wystartowała. Super sprawa się dzieje, powiem wam, drodzy widzowie. Zieleniutko. No. I znowu wiaterek. Dawno cię nie było. Idziemy, idziemy dalej. Ale maluchy mnie zlały, co? <laughs> Powiem wam, fajna zabawa. I dziękuję. Bardzo dziękuję za przemiłe komentarze. Miło mi się na serduchu zrobiło, jak się takich miłych komentarzy słucha. Wiecie, no tradycja, no to coś tam dzieciakom człowiek chce tak urozmaicić, nie? I tak nie ukrywam, że dzieciaki mi dużo pomagają tutaj, koło zwierzaków chodzą, więc zawsze coś im tam próbuję urozmaicić. Tu wam jeszcze pokażę, patrzcie. Patrzcie, jakie liście na aroniach.
Nieźle, nie? A nie było was tylko trzy albo cztery dni tutaj. A tu już tak pięknie zielono. O. Pewnie w niektórych zakątkach Polski jeszcze bardziej to ta zieleń wybujała, bo u nas zawsze trochę później, tam w okolicach Wrocławia, tam zawsze szybciej, nie? Wszystko się dzieje, przynajmniej tak od tydzień, dwa, tak zauważyłem, z okresu, kiedy tam mieszkałem. Natomiast no, tu też nie jest źle. Rozgadałem się. No kurczę, chłodno się zrobiło. Musiałem sobie przywdziać ten swój kubraczek. Drzewko naprostowane. Nie wygląda to może jakoś super, ale ważne, że spełnia zadanie. A to błotko, co tutaj jest, ono sprawia, że ta ziemia jest miękka. No i ten modrzew niestety nie miał się za bardzo jak tutaj oprzeć temu wiatrowi. Natomiast on tak dziwnie idzie, zerknijcie sobie. Ma miejsce, żeby iść. Może z tej strony podejdę. Ma miejsce, żeby iść do góry, a skręca w lewo. Nie wiem czemu. Przecież tu spokojnie, popatrzcie. Między gruszką a tym ma miejsce. Ale on się mocno od gruszki odsuwa. Nie wiem czemu. Ten natomiast bardzo ładnie idzie do góry, ale też wiatr go widzę trochę poprzekręcał. Wiem, co miałem wam powiedzieć. <laughs> Mikrofon trzymam jak prezenter teraz, ale na szybko nie przypiąłem go. Yy, indyki zaczęły, indyki, indyczka zaczęła nieść. Czyli mieli rację ci, którzy mówili, że jeszcze raz będzie nieść, żeby jej te młode zabrać. No i tak, zaczęła nieść. Mam już chyba pięć jajeczek od niej, więc znowu pozbieram. W międzyczasie kurczaki się odchowają i to miejsce, co teraz są kurczaki, przygotujemy właśnie dla indyczki. Myślę, że jeszcze z tydzień. Ostatnio czternaście tych jajek miała. No, ona nie niesie chyba codziennie. Chociaż ostatnie dni było chyba... No, to nie jest tak codziennie, tak co, chyba co półtorej dnia tak to wygląda w jej przypadku, więc no, za gdzieś za, e, za dziewięć dni myślę, że powinniśmy ją tam umieścić. E, no i co? I będziemy odchowywać nowe pokolenie indyków. Mam nadzieję, że tym razem z większym sukcesem, bo tam to była porażka straszna. A szkoda gadać w ogóle. Tak więc podsumowując ten muszę, mój dzisiejszy filmik, szansa jest pięćdziesiąt procent na to, że się bociek osiedli, ale ja powoli zaczynam w to wątpić, czy to będzie ten rok. No, coś kurczę chyba nie tak. Myślę, że powinny dawno tu już siedzieć i, i sobie tu robić. Ale jeszcze nadzieję cały czas mam. Jeszcze nadzieję mam, może się uda. Trzymajcie kciuki. Kto wie? Może, może się uda. Dobrze. Co ja wam mogę więcej powiedzieć, drodzy widzowie? Dziękuję, dziękuję, dziękuję za dzisiejszy dzień, za te kilka chwil ze mną.
Taki szybki update'ik, co się tutaj u nas dzieje. Wkrótce będziemy troszeczkę więcej robić, bo będziemy się brać za rozbudowę tej części i tej. Więc będziemy walczyć. Będzie szła budowa, ale to jeszcze, jeszcze potrzebuję tych kilkunastu dni, tak żeby troszeczkę cieplej się zrobiło, bo jednak tak wiecie, no niby jest to ciepło, ale taki ten wiaterek chłodny i tak, no. A przeważnie u nas to jest tak, pewnie u was też, że jak od poniedziałku do piątku jak się pracuje, to jest piękna pogoda. Ale jak przyjdzie weekend, kiedy człowiek może sobie coś porobić wkoło domu, no to wali deszczem. No, <laughs> tak to u nas wygląda niestety. Więc no, taka sytuacja. Czekajcie, jeszcze wam tu pokażę, jak pięknie kwitnie. O. To chyba jest akurat śliwka ta rękloda. Taka, no ma takie duże śliwki. O, jak, jak ślicznie pachnie. Mm, szkoda, że nie możecie tego poczuć. Uuu, przepięknie. Coś pięknego. Rękloda to jest taki, taka śliwka, takie ma zielone, takie dosyć duże śliwki okrągłe. Nie wiem, czy kojarzycie. Powidła się często z nich robi. Jakieś takie na smażenie czy coś. Bardzo smaczne te śliwki są. W tamtym roku wsadzałem. W tamtym nie, dwa lata temu chyba. A, nie pamiętam. No ale pierwszy raz kwitnie. Pierwszy raz dopiero kwitnie, więc coś z tego może będzie. Dobrze, ja za dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się i co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!